I couldn't.
Nie potrafię go zabić.
I can't kill him. He doesn't want to be on these machines.
On nie chce być sztucznie utrzymywany przy życiu.
If I take him off these machines,
Jeśli odłączę go od tych aparatów,
he made me promise.
kazał mi przyrzec.
Listen to me. I think, Gina, if they ever gave a prize for foolishness, you could build your own trophy room.
Myślę, że gdyby przyznawano nagrodę za głupotę, mogłabyś nimi zapełnić cały pokój.
Do you really?
Nie wierzę w eutanazję, w morderstwo z litości, czy jak to nie nazwiesz.
Eden, I don't believe in euthanasia, mercy killing, call it what you will. I don't think a person has the right to decide whether or not somebody else dies.
Nie sądzę, żeby ktokolwiek miał prawo decydować, czy ktoś ma żyć, czy nie.
David? What is it?